Halo, cześć, witajcie, z tej strony Yuriqee, a to Minecraft. Ale nie byle jaki, ponieważ na modach i ja nie wiem, co z tego wyjdzie. Ja, jakby ja obstawiam, że no, zobaczymy, jak to się sprawdzi. Ja po prostu chcę nagrać taki odcinek testowy, ponieważ ostatnio dużo, naprawdę dużo grałem tego Minecrafta na modach. Yy, Jest dziewięćdziesiąt cztery modyfikacji, jest ich naprawdę wiele i różnych. Yy, Żeby jakoś tak zaprezentować, to tu jest lista modów. Są artefakty, które są dość ciekawe. Mm, Modów jest naprawdę wiele. I no jest trochę bawienia się z tym, Mariusz. Yy, I to jest ogólnie, tutaj już mam kilka potworzonych światów. Już się tutaj trochę bawiłem, ale to nie będzie zwykły jakby Minecraft. Jakby nie będzie to normalny Minecraft, bo z- inaczej, będzie normalny, ale z kilkoma modami. Mm, <laughs> kilkoma. I tak, są mody też, które utrudniają nam grę, dodają pełno nowych przeciwników, pełno nowych zasobów, ale zrobimy sobie to na hardkorze. Problem jest taki, że aha, myszki nie widać, ale zezwalaj na polecenia. I to jest problem, ponieważ ja mam moda, który pozwala nam się tepać. Więc chyba na początku zrobimy po prostu na ogólnie na normalnym save'ie i później zobaczymy, y, może jak to będzie na hardkorze. Z drugiej strony zakładam, że z tego wyjdą może trzy odcinki, więc w sumie zrobiłbym na tym hardkorze. Yy, tylko tak, będziemy mogli sprawdzać, gdzie będą znaczniki, no inaczej, gdzie jest na przykład nasz dom, ale nie będziemy mogli się tam tepać. I tak, jest mod, yy, który nazywa się Minecraft Commons Alive. To jest y, rzecz, którą możemy skustomizować siebie na różny sposób. Nie dotyczy to nas, no bo tylko naszego potomstwa, bo jeśli wybierzemy, że ma, że ma y, jesteśmy normalnym graczem, to nie będzie nas to dotyczyć. Więc tak naprawdę homoseksualny, absolutnie. Ym, I to już mogło źle zabrzmieć. Dobra, y, gdzieś y, pewnego dnia miałeś dość i postanowiłeś wyruszyć w podróż, aby poznać świat. Yy, tak, to jest coś, co raczej nas nie obchodzi. I dlaczego mam jakieś inne serduszka? Aha, to są inne serduszka, ponieważ... A, i wiem, co muszę zmienić, bo ja sobie y, lubię tak grać na tym, ale tak. U góry są F P S-y. Jakby...
Magia. E, F P S-y mogą być w tej paczce różne, ponieważ zgłośnijmy tą grę w sumie, ponieważ no zależy tak naprawdę, gdzie się, gdzie się zespimy. Ja przez pół gry w save'ie miałem problem, że potrafię mieć spadki do czterech F P S-ów, a to tylko przez jednego moda, którego na szczęście już nie ma. Chociaż widzę, że nadal spadki potrafią być, no ale już trochę nie moja wina. Modów jest naprawdę sporo. I okej, w sumie to trochę moja wina, bo sam tyle nasrałem. Oczywiście zrobić siekierkę, oczywiście zrobić kilo standardowo. Ja słyszę mewy. Mewy w tej grze, na tych modach jest totalne gówno. Jakby, a kysz mi stąd. Mewy są tak jakby przewalone, ale tak. Czy tam widzę na minimapę wioskę, czy mi się... Wow, wow, jak się teren wczytuje, to jest naprawdę źle. Na podglądzie działa, działa to lepiej. Chociaż, yy, czekajcie. Okej. Nie wiem. Teraz na podglądzie mam wrażenie, że działa to gorzej? Nie wiem, zobaczymy. Zetnijmy drzewo. Tak, y, receptur jest w ciul, jak się to wyświetla. Ale no niestety. Modów jest y, bardzo dużo. No. Y, tak samo na nowych przeciwników. I myślę, żeby te odcinki robić montowane. Dlatego myślę, że tu więcej chodzenia będzie samemu. Okej. Obrona się zablokowała. Mamy świnie. Mamy pokarm. Let's go. Mm. Kolejny kolorczek jeszcze. Let's go. Tak w sumie to ta mapa trochę tak ciuj. I właśnie, wait, jakbym zrobił na przykład yy, tego, to ja się mogę do tego tepnąć? Mogę, okej, czyli nie potrzebuję tych. No dobra. Remove. Spoko. Czyli nie potrzebuję mieć tego, tego. Włączonych komend po prostu, nie? Uuu. Widzę kobla, widzę hemp seeds, to się przyda na kiedyś. Raz, dwa, trzy. I mamy kamień. Już widzę na meteor na minimapie, więc mi się to podoba. You can shut the fuck up. Can you?
Whatever. Ale dobra. Mamy trochę kobla. Tutaj co, silver czy aluminium? Aluminium. Tego nie pomalujesz. Co to tak zapierdala? What the fuck? Widzę krowy, widzę, o, widzę krowy. Chodzio, chodzio, chodzio. I trzecia, trzecia. Tak, i ogólnie y, świat traci kolory, jeśli będziemy, y, będziemy mieli mało jedzenia. Meteoryt, y, fajna sprawa, ja sobie na pewno ją zaznaczę. Meteor. Y, Bo meteoryt jest o tyle fajny, bo on nam się przyda do moda. Eee, już nie pamiętam szczerze. Ale na razie nam to nie, chyba niepotrzebne i w ogóle ja bym się wrócił tam, bo tam był węgiel, czego nie zrobiłem i przepaliłbym już jedzenie. No bo by się przydało i zapomniałem, że my przecież gramy na hardkorze, więc jeśli umrę, no umrę. No amen. So, yy, to i myk, myk, myk. Ulepszenie. Jeden, drugi, trzeci, czwarty, piąty. Chodź tu. No i kolejny zaliczony. Dobra. Weźmy tylko te węg- ten węgiel i przepalmy sobie jedzonko. Tak właściwie to poszedłem dosłownie kawałeczek, yy, no daleko nie odszedłem. Yy, I pomijając fakt, że jest tu giga jaskinia, to jest tu więcej węgla, co na pewno sobie pozbieram. Okej, wszystko wyzbierane. Tutaj mamy aluminium, co się chyba nam na razie nie przyda. Przynajmniej sobie nie przypominam, no i możemy w końcu zjeść. No i świat robi się jakiś piękniejszy. Yy, ale też warto zobaczyć, jeśli i tak nadal jest brzydki, to czy jest kalendarz? Tak. To jest na wiosnę. I właśnie, yy, ogólnie nie gram w Minecrafta po polsku, ale ze względu na ilość modów, co większość jest przetłumaczona, nie wiem jakim cudem, ale jest, to gram po polsku, żeby więcej zrozumieć. Chociaż nie wszystkie mody są przetłumaczone. Na przykład z, z tych mechanik, no to tutaj są przetłumaczone, ale na przykład w książce z tego moda nie jest tam dużo, dużo przetłumaczone, a naprawdę kontentu jest sporo. No, ale my już najedzeni i świat odzyskał jakieś piękniejsze kolory. Czy ja chcę schodzić do jaskini? Jednocześnie ok pomysł, z drugiej strony totalnie nie. A totalnie nie dlatego, że no, Bardzo łatwo jest nas coś zabić. Co to jest? Humor. No zajebiście. A ja bym szedł przed siebie w może tamtą stronę. Więc i jak coś może znajdę sensownego, to nieważne, nie długo to nie zajęło, ponieważ y, ogarnąłem, że takie gówna latające to niby nic specjalnego jak na Minecrafta. Problem w tym, że jest mod, który nazywa się tam Inventory Pets. No one naprawdę są super. Niektóre cudo. I takie gówno zawiera w sobie skrzynkę. Ale czasem lepiej jest zniszczyć to dookoła, bo momentami jest tutaj T N T, które pragnie nas po prostu wysadzić. Okej, dobra. Nie było. I dostaliśmy peta Enchant. Możemy enchantować sobie teraz rzeczy. Szmaragdy, arbuzy. Przyda się. Obsydian nuggety i to już nam nie jest nic potrzebnego. No i problem jest taki, że zapadła noc. A więc y, zrobimy jak typowo w, na początku każdej gry, czyli zrobimy ze miejscówkę z dirta. Nie wiem, co ja tu wyczynię. Równie dobrze mogę zrobić tak. Postawić sobie to i tu postawić sobie to. Chciałem coś do przepalenia? Totalnie nie. Mm, ale zrobiłbym w sumie pochodnie, bo tu trochę ciemno jest. I przy okazji zobaczył, bo o właśnie, yy, jak wygląda to drewno. Takie trochę yy, to bardzo przypomina te, yy, jak, jak, jak to drewno się nazywało? Sawanny. Będzie tu. O, akacjowe, no bardzo przypomina to. Mm, dobra, więc na razie chyba nie mamy co tutaj robić. W sumie to mam lepszy pomysł. Możemy iść w dół. Skoro przecież i tak byśmy potrzebowali zejść do kopalni. Potrzebowalibyśmy znaleźć żelazo. Yy, zrobić sobie tarczę przede wszystkim, bo jest dużo przeciwników, którzy no, no jest, jest trudno. Yy, są przeciwnicy, którzy yy, są bardzo trudni, czyli na przykład glow, overgrow yy, szkielety i swamp monstery.
To są takie potwory z moda Monster Plus, który no, jest tutaj zawarty i dodaje naprawdę powalone mm, potwory. Nie dodaje ich wiele, dodaje chyba trzy tylko, ale dodaje naprawdę trzech przeciwników, którzy są strasznie denerwujący. Jeden bije kryształami i magią, yy, no a inni potrafią z bliska lub z łuku. I teraz właśnie jestem ciekaw, czy to jest z Monster Plusa, czy Spectral Minion. O, tu tego nie widziałem. To jednak dodaje raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. I Lava Squirt to są rzeczy, których nienawidzę. One pojawiają się tylko i wyłącznie w endzie, ale są totalnie okropne. I ja na nich jestem już y, tak po prostu przewrażliwiony, że jedyny moment, kiedy ja się wybiorę do y, jakby Netheru, to będzie jak zrobię pistolety. W sensie pistolety, ogólnie broń. Bo tak, tutaj też jest broń palna. Mm, a nawet wręcz jest ich y, bardzo dużo, ponieważ jak wpiszemy sobie gun, y, nie tak, y, gun, to jest z National Gun plus z mister Crayfish Gun Mode. Co prawda preferuję raczej National Gun, ale bo po prostu tutaj więcej. No ale tak. I mamy w ogóle broń, która jest Ace of Spades i, i ja dopiero ostatnio to ogarnąłem, że to jest chyba nawiązanie do Destiny dwójki i do do Clyde'a on się chyba nazywał? Clyde? Nie pamiętam totalnie. Yy, no bo tam faktycznie chyba była nawet jego. Yy, przecież ja mam kilof, nieważne. To właśnie był jego rewolwer. I ogólnie z takich modów bardziej co mamy, żeby utrudniać sobie życie, mamy też mody, które ułatwiają nam życie. Co prawda trochę trzeba się namęczyć z nimi, żeby zaczęły ułatwiać nam życie, ale są takie. Są na przykład y, quarry, które y, jest w stanie wydobywać nam samemu materiały. I mam nadzieję, że muzyka nie jest za głośna. Tak sobie teraz w sumie myślę, że mm, tutaj rzadko jest muzyka, więc ja może będę musiał podłożyć jakąś swoją muzykę. Jest noc, ok, tyle mi starczy do jakby do świadomości.
Chyba że zrobiłbym tak. O, i miałbym podgląd. No i ciekawie. Dobra, wracamy, wracamy kopać dziurę. Dobra, tak trochę kopię, kopię i tak, nie wiem, nic ciekawego tutaj nie znajduję. Tam się też trochę przekopałem i nic. Yy, a wiem, że tutaj potrafią być takie powalone jaskinie, że w jaskini możemy spędzić pół godziny co najmniej. Bo niestety na save'ie u jednym z dwóch tak naprawdę, gdzie gram sobie samemu. Tu mi właśnie myszka umarła. Tak, myszka mi się rozładowała. Z W. Ach, uroki posiadania bezprzewodowej yy, myszki. No i dziura. To po moim kilofie. Czy nadal jest noc? Nie, jest już dzień, więc tak naprawdę można się grzecznie stąd wynosić. Jedną rzecz, którą na pewno ja zrobię, to jest siekiera, żebyśmy mieli w ogóle czym się bronić. No i kilof oczywiście sobie zrobimy. To wykopiemy. Z nadzieją, że nic nas nie zabije. O właśnie, o wilkomawa. Dobra, koks. U, jest kolejne drzewko. I to mi się podoba, bo czeka nas kolejny zwierzaczek. Jeśli oczywiście nie wysadzi nas to w powietrze. Dlatego rozkopujemy dookoła, żeby zobaczyć, czy jest T N T. Jednak jakby nieważne, to, to, to tu randomowo się respi, ok. Ale co dostaliśmy tak naprawdę? Yy, pomijając fakt, że dostaliśmy wpis do rzeczy. To nie potrzebujemy na razie. To tego też nie, tego też nie. Sadzonek nie potrzebuje liści, tym bardziej. Yy, arbuza chętnie przyjmę, bo to jest zawsze żarcie. To nie, to nie. Ale dostałem ocelota, Night Vision. Uuu, to jest fajne. To jest zwierzę, które na pewno nam się przyda. Yy, może niekoniecznie teraz, ale w przyszłości na pewno. Yy, ten biom jest ogólnie fajny. Jakby, mówię, taka trochę sawanna, taka... Okej, okay, tak biegając sobie tutaj znalazłem jeszcze złoże węgla, więc sobie wyzbieram. I lecimy oczywiście w stronę tych czerwonych drzew na minimapie, które wyglądają dość ładnie.
Dobra, bo to nie ma różnicy. Jebnie? Jebnie czy nie jebnie? Nie jebnie. Arbuzy i pszenica. Ups. Tyle mi starczy. I tak, no za wszelkie lagi. Za wszelkie lagi to ja przepraszam, ale no kiedy generuje się świat tak naprawdę, no bo lagi będą, dopóki się faktycznie nie osiedlimy, no to, to niestety takie lagi będą. No jakby przede wszystkim, gdzie nie chce się osiedlić, to jest pole lawendowe. Definitywny. I bardziej przeraża mnie fakt, że to jest koniec wyspy. To jest koniec wyspy, zrobiliśmy niezłe kółko, więc tak naprawdę musielibyśmy się wrócić do meteora, ewentualnie pójść teraz w tą stronę i może tu zakręcić. Nie widzicie mojej myszki? No tak, yy, yy, naprawię to. Okej. Widać myszkę? Widać. Podoba mi się to. Wydaje mi się, że zaczy-, zatoczymy sobie takie kółko i właśnie ikonę z czatu głosowego, tak, ponieważ jest tutaj voice, voice chat, bo nudziło mi się, więc go dodałem. Tak, pójdziemy definitywnie może w tą stronę, będzie coś tam ciekawego. Zobaczymy. Więc yy, zobaczę się z wami, jak już będę nieco bliżej. Foka. Widzę nasze kolejne ofiary, czyli owce. Mewa, mewa, nie, nie, a kysz. Daj, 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 spier... Nic ci nie dam. Ale tak, owce, nasz kolejny cel, ponieważ dostaniemy wełnę, no plus żab. Ty, kurw, chomy, stop. Mucha. Mucha, dziwo są spoko w tej grze. W sensie na tym modzie. Kur, kolejne mewy. Okej, gdzieś doszliśmy. Widzę kurczoki. Wszystkie pozabijane. Bizon. Oni hu hu. Jakby bizony w tej grze są tak bardzo jakby nie. Nie, chodź tu! Ewa, chodź tu. Chodź tu. U. E, e, gdzie to? Aha. Mucha, pomóż. O, poleciała sam Ewa z moim jedzeniem. O nie, kwiatki. Koliber. Kolejny, kolejny pecik się zbliża. I uwaga, czy nas wyjebie? Y Nie. Jej. U, skrzynka. Mamy bardzo dużo arbuzów. I bardzo dużo kwiatków. Widzę ładne pole. Ale... O, szop. Szopy są kozak. Eee...
Nie taki był plan totalny. Yy, nie, chciałem powiedzieć, że jakby fajne pole. Fajnie można by było tu zrobić dom. Ale nie ma żadnych innych fajnych yy, tutaj biomów wokół, więc raczej odpuścimy ten pomysł. I widzę coś, co jest zdecydowanie moim największym zagrożeniem. Przepaść. A ja widzę wioskę. I myślę, że na wiosce chyba zakończymy, ponieważ myślę, że trafimy tam na moda, który, no, który daje rzeczy takie bardziej realne. O ile miłość możemy nazwać realną rzeczą. O, macie coś? Macie łóżko? To już mi się podoba. O, nic nie macie. Idziemy znaleźć ludzi. Ludzi, ludzi, ludzi. I są ludzie. To już nie są zwykłe wieśniaki, to już są ludzie. Rozmawiaj. Eksploracja. Nie mamy tu za wiele, to jesteś mile widziany, o ile nie łamiesz żadnych zasad. Yy, wieści. Na koordynatach jest kolejna wioska, jest tam bardzo zimno. Boże, on nam dał na kordy... Jakie? dwa czterysta. Kordy dwa czterysta są gdzieś tutaj totalnie. Gdzieś tu i łochen daleko jeszcze. To miało być co? O! A, tak. No, przez przypadek kliknąłem U i jest biblioteka skinów. Ale yy, co ja chciałem? No właśnie, zobaczyć, gdzie to na minus dwa tysiące. Dobra, pójdźmy na, na, do domu, jakby nie chcę się pakować. Entire crafting table. Panie, pozwól, że ci to ukradnę. Chociaż nie, na razie nie potrzebuję. Arc Furnace Electronics. Uuu. Nie wiem, czy to jest dom, ale już jest mój. Co nie zmienia faktu, tak na zakończenie w sumie odcinka zobaczymy te koordynaty, czyli dwa czterysta szesnaście na minus dwa tysiące, czyli dwa czterysta na dwa minus dwa koła na minusie. Czyli to jest aż... O kurwa, jak daleko. dwa tysiące i dwa czterysta. No to to jest gdzieś tutaj w tym obszarze. Tutaj na dole się pojawiają koordynaty. No, daleko. Zdecydowanie. Za daleko.
A my tak se kończąc, y, możemy kończyć przy piecyku, bardziej przy ognisku, więc to by było na tyle. Dzięki za oglądanie, do następnego i cześć!